Hi.
Good night, Andy.
Odcinek, na który myślę, że każdy gdzieś tam czeka, bo podsumowania roczne zawsze się po prostu miło i przyjemnie ogląda. No i jako iż już ostatni horror był przynajmniej w Polsce w tym roku w kinach, było to Black Christmas, które z całą pewnością na tej liście się nie znajdzie, no to można podsumowywać rok, zanim jeszcze tak naprawdę się on skończy, zanim jeszcze święta nastaną. Także dzisiaj zapraszam na najlepsze horrory roku dwa tysiące dziewiętnastego, oczywiście według mnie lista typowo subiektywna.
Good night, Andy.
Szczerze przyznam, że jakiegoś dużego wyboru nie było, także tutaj idealnie mi się uplasowało takie top pięć właśnie, czyli pięć horrorów wam podam. Za sekundę zobaczycie jeszcze kilka tytułów, które zasłużyły na jakieś tutaj wyróżnienie, myślę, w roku dwa tysiące dziewiętnastym, natomiast nie znajdą się na tej liście właśnie top pięć. I jeżeli chodzi o dwa pierwsze miejsca, czyli tak naprawdę piąte i czwarte, bo będę tutaj segregował od takiego no, najgorszego w cudzysłowie do tego najlepszego, który najbardziej mi się podobał, no to pozycja numer pięć i cztery to są horrory takie bardziej rozrywkowe, bym powiedział. I myślę, że koszulka, którą dzisiaj założyłem, idealnie pasuje do miejsca piątego, dlatego że w zasadzie jest to slasher, ale właśnie taki mieszany z czarną komedią. Nie wiem, czy to teraz dobrze widać, może trochę się przesunę o tako. Na łeb sobie założyłem. Jeżeli jesteście taką koszulką zainteresowani, to link macie na dole w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Możecie zajrzeć do sklepu, jest tam dużo innych też wzorów, e, również związanych z kanałem, czyli na przykład logo i tak dalej, i tak dalej, ale też wiele, wiele innych. A teraz przejdę już do miejsca piątego, na którym umieszczam Laleczkę, czyli Child's Play. I to był horror właśnie slash czarna komedia, który nie spodziewałem się, że wyjdzie aż tak dobrze, dlatego że ta laleczka Chucky została już bardzo mocno przemielona. W zasadzie jest to jedna z takich serii, która się ciągnie i ciągnie i się nie chce skończyć. I teraz zdecydowano się na reboot, czyli po prostu mamy w zasadzie podstawę tą, co była w pierwowzorze, ale jednak modernizujemy to i nasza Chucky wygląda już inaczej. No i nie jest wcieleniem jakiegoś ducha, jakiejś duszy w zasadzie, powiedzmy przestępcy, jak to było kiedyś, tylko mamy po prostu Chucky działającą na zasadzie sztucznej inteligencji, czyli taka mechaniczna laleczka. No i nie będę tutaj dużo mówił, bo chcę tak naprawdę podsumować dwoma zdaniami każdy z tych filmów, dlatego że są recenzje na kanale. W opisie wam zostawię linki do tych recenzji i w przypiętym komentarzu. Kto chce więcej posłuchać, no to zapraszam. Recenzja Chucky Tej nowej jest o tyle wyjątkowa, że był to pierwszy cross na tym kanale, był to materiał nakręcony wspólnie ze Sztywnym Patykiem, także zapraszam do recenzji właśnie. I Chucky oceniłem na takie naciągane osiem z sercem. Czemu naciągane? No bo jako film czy jako horror nie zasłużył po prostu na ósemkę, ale jako taka czysta, dobra rozrywka, no to jak najbardziej i serduszka też za dobrą zabawę, e, za to, że ten seans po prostu trzymał w zaciekawieniu takim i przede wszystkim za kilka scen gore, które były mięsiste, które były też zabawne czasami. Podobał mi się po prostu. Przechodząc do miejsca czwartego, to właśnie horror komediowy, a będzie to Zombieland, część numer dwa, sequel, na który trzeba było poczekać aż dziesięć lat, ale doczekaliśmy się tak naprawdę w końcu. Po prostu tam się przesunęły te plany nakręcenia tego filmu o wiele, wiele lat, miał być dużo wcześniej, ale Zombieland się po prostu udał. Ta ósemeczka, którą tutaj postawiłem z sercem, jest również trochę naciągana, natomiast nadal uważam, że nawet półeczkę y, lepiej wyszło to, nawet gwiazdeczkę wyżej właśnie, aniżeli ym, pierwowzór, czyli pierwszy Zombieland z roku dwa tysiące dziewiątego. Można było się pośmiać. Tak naprawdę wyciąłbym może piętnaście minut ostatnie tutaj tej produkcji, bo zamknęła się ona już na takim etapie, że myślałem, że okej, teraz się skończy, a tu jednak jeszcze twist. Ym, ale poza tym naprawdę dobra rozrywka, uważam, że sequel trzyma poziom, no i nasza obsada jak najbardziej daje radę. Głównie tutaj mi chodzi o Woody'ego Harrelsona czy o Eisenberga. Emma Stone jeszcze też dającą radę, jej tutaj filmowa siostra średnio zagrała akurat. E, także to <laughs> może pomińmy. No i teraz przejdźmy już do naprawdę takiej top trzy horrorów, takich poważnych, na serio, które myślę, że mogły zawładnąć e, tym rokiem dwa tysiące dziewiętnastym, nie miały jakiejś ogromnej konkurencji. Było parę dobrych, niezłych horrorów, które wymieniłem na początku, te, które wyróżniłem, ale ciężko było w tym roku, żeby coś konkurowało, myślę, właśnie z tymi pozycjami. Na miejscu trzecim umieszczam I T dwa, czyli to rozdział drugi i myślę, że będzie to dosyć kontrowersyjna opinia, ale w zasadzie mówiłem to już w recenzji właśnie, że uważam, że ta część jest lepsza od poprzedniczki. Tamta jakoś bardziej mnie, no tak to powiem kolokwialnie, przymuliła. Jednakże nie uważam, że jest to film idealny, ani nie uważam, że jest to film em, sensownie poprowadzony metrażowo. Co to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że jest po prostu przeciągnięty. Troszeczkę tutaj przesadzono z czasem trwania prawie że trzy godziny. Dało się to zrobić szybciej, dało się to zrobić krócej. Niemniej jednak uważam, że to jest po prostu godną kontynuacją, godnym następcą. Dużo tutaj takich głosów było, że tam przesadzono również właśnie z taką sferą jakąś wplatania setek elementów, które albo nie pasują do horroru, albo po prostu tego się zrobiło wręcz za dużo. Mi się akurat to podobało, uważam, że ten horror jest bardzo urozmaicony i oglądało mi się to przyjemnie, ale jednak dosyć męcząco, te trzy godziny to naprawdę na dobrej kawie się oglądało.
Także jeżeli chcecie coś więcej usłyszeć, to odsyłam do recenzji. Oczywiście też był materiał spoilerowy na moim kanale odnośnie To dwa. A teraz już przejdźmy do takiej elity tej listy, czyli do pierwszych dwóch miejsc i tutaj również opinia będzie bardzo kontrowersyjna, bo myślę, że większość z Was, nawet jeżeli widzieliście oba te filmy, zamieniłaby je miejscami, natomiast u mnie na miejscu drugim akurat będzie Lighthouse Roberta Eggersa. Lighthouse nie jest jako tako horrorem, on ma elementy horroru, ale nie sposób, żeby się tutaj nie znalazł, bo jest to po prostu bardzo, bardzo dobry film. Specjalnie nie będę mówił horror, bo jest to film wielogatunkowy, który ciężko zaszufladkować. Jednak to, co zrobił Eggers po bardzo dobrej też The Witch z dwa tysiące piętnastego, która była już tak typowo rasowym horrorem, oba mają naprawdę specyficzny klimat. No i dodatkowo, to już pewnie wiecie, ale podkreślić trzeba, że Lighthouse jest po prostu czarno-biały, właśnie w formacie typowo takim kwadratowym, mówiąc potocznie. No i co tutaj się udało? Przede wszystkim takie pokazanie szaleństwa, obłędu, no i kapitalne męskie role, zarówno Dafoe, jak i dwa razy młodszego Pattinsona, który myślę, że dał tutaj naprawdę niesamowity popis, ale też duża zasługa jest tutaj reżyserii, która jest świetna, no bo bez tego ci aktorzy nie daliby z siebie maksa, a może i jeszcze więcej. No i obłęd, jaki się dzieje w tym filmie, jest sportretowany naprawdę na tyle mocno i sensownie, że warto ten film zobaczyć, niezależnie od tego, czy takie klimaty na pierwszy rzut oka wpadają w wasze gusta, powiedzmy. No i przechodząc sprytnie do miejsca pierwszego, film, który trochę może nie tyle co wprowadza też w obłęd, ale wprowadza w taki stan hipnozy i w taki stan w ogóle zaintrygowania produkcją, specyfiką, że musiałem się wybrać na niego drugi raz zaraz po obejrzeniu po raz pierwszy w kinie i tak naprawdę w ciągu trzech dni dwa razy ten seans w kinie sobie tutaj zafundowałem, powiedzmy, bo to była niesamowita przygoda, jeżeli chodzi o miejsce pierwsze, a jest to oczywiście nic innego jak Midsommar, czyli drugi pełnometrażowy film Ariego Astera. Po Hereditary zrobił, mam wrażenie, jeszcze lepszy Midsommar, no i podkreślam po raz kolejny, że mamy tutaj polskiego operatora zdjęć. Zarówno w Hereditary, jak i tutaj zrobił on po prostu kapitalną robotę, a Ari Aster widać, że eksperymentuje, że ma horrory wyróżniające się z tłumu, inne od reszty, nie jakieś typowe jumpscare'owe Annabello, tak naprawdę kij wie co za przeproszeniem, ale coś, co się wyróżnia i coś, co ma zaintrygować swoją specyfiką, i taki jest Midsommar. I dlaczego jest na miejscu pierwszym, a nie Lighthouse? To może szybciutko wyjaśnię. Po prostu, tak jak mówiłem, ten film mnie zahipnotyzował. Miałem od razu ochotę iść drugi raz do kina i poszedłem. Lighthouse z pewnością też jeszcze raz będę chciał obejrzeć.
ponieważ jest tam parę rzeczy, których na pewno jeszcze nie wyłapałem i trzeba się dokładnie temu przyjrzeć. Jednakże nie miałem tego uczucia tej hipnozy, tego wbicia w fotel, tego efektu wow po wyjściu z kina, mimo że to bardzo dobry film. A po Midsommar miałem właśnie takie uczucia i byłem w transie oglądając. A Lighthouse, o ile nie nudził mnie jakoś, to potrafił momentami troszeczkę przeciągnąć, powiedzmy, troszeczkę wynurzyć właśnie, ale Midsommar kompletnie przeciwstawne uczucia tutaj mi zafundował właśnie. Ta hipnoza i ten stan, w którym oglądałem dwukrotnie w zasadzie, umiejscowia go dzięki temu na moim pierwszym miejscu tej listy. Więc dlatego tak naprawdę Midsommar też odsyłam do recenzji, dosyć długa była, ale no tam się wygadałem, już nie chcę tutaj powtarzać, więc to jest moja lista pięciu najlepszych horrorów roku dwa tysiące dziewiętnastego i szczerze mam nadzieję, mimo że dużo można mówić o Oscarach, że to nagrody polityczne i tak dalej, ale mam nadzieję, że nie zostaną tym razem horrory pominięte e, właśnie w tej stawce oscarowej, ponieważ Hereditary zostało ostatnio. Nawet nie mówię, że miało dostać statuetkę za jakiś najlepszy horror czy coś, ale chociażby za rolę, no bo kapitalna była chociażby Toni Collette właśnie. Tutaj może nie za rolę, ale za koncept, jakiś pomysł, za scenariusz właśnie mógłby coś dostać. Chociaż szczerze powiem, że wątpię, ale na pewno wydaje mi się, że Lighthouse pozgarnia statuetki. Jeżeli to pominą, to będę bardzo zdziwiony, ale nie sądzę, żeby pominęli, naprawdę. To jest coś, co mimo że dopiero powstało, już się, myślę, zapieczętuje jako taki klasyk gatunku w ogóle. Albo nie tyle co nawet gatunku, ale po prostu jako klasyk takiej mieszanki gatunkowej nawet, jeżeli można tak to ująć. I myślę, że na Oscary też będzie miało szansę duże Us, którego tutaj nie wymieniam, bo no nie siadł mi ten horror po prostu. Ale właśnie jest to twórca po Get Outie, który myślę, że robi coś na taką skalę dużą i po drugie, no też tutaj <laughs> bardzo politycznie można do tego podejść, jakby bardzo tak amerykańsko, cała obsada jest czarnoskóra i tak dalej, więc Us podejrzewam, że dostanie nagrody, ale bardzo bym chciał, żeby Midsommar coś dostało, a szczerze w to wątpię niestety, ale jak Lighthouse dostanie, to przynajmniej będzie jakieś takie bardziej obiektywne na pewno niż właśnie Us. Niemniej jednak, mimo że ten film mi nie siadł, to uważam, że Jordan Peele zasłużył na jakieś tutaj nagrody. Być może też za soundtrack, ale ogólnie na pewno za pomysł, za jakąś oryginalność. Znowu Get Out też miało nagrody, także zobaczymy, jak to wypadnie. Wydajcie znać, jak wy oceniacie ten rok dwa tysiące dziewiętnasty w kontekście najlepszych horrorów dwa tysiące dziewiętnastego właśnie. Wypisujcie je na dole, swoje propozycje top trzy, top pięć, top dziesięć, ile chcecie tak naprawdę. A w następnym odcinku oczywiście będzie top pięć najgorszych horrorów roku dwa tysiące dziewiętnastego. I tam to już będzie czysta poezja, ale zarazem czysta formalność, myślę. Także zapraszam również na tamten odcinek. Ja się z wami już żegnam. Piszcie, komentujcie, co myślicie o tym wszystkim, o moich tutaj propozycjach, jak wy się na to zapatrujecie. Proszę o sensowne komentarze, tak naprawdę nie takie, że wiecie, wyzywa mnie ktoś, bo mam inne zdanie, że o Boże, jak mogłeś to umieścić, a jak mogłeś nie umieścić tamtego.
Nie, no to ma być merytoryczna dyskusja. Ja mam swoją listę, wy miejcie swoją. Nie chcę takich komentarzy czytać typu, że ty gnoju, gdzie jest Annabelle? Przecież to było zajebiste, nie? Albo uuu, Midsommar na pierwszym chyba cię boli, ja nie wiem, o co w nim chodzi. Proszę, bez takich głupkowatych rzeczy, także naprawdę liczę na sensowną, merytoryczną dyskusję. Ja szanuję wasze zdanie, szanuję wasze listy i też o to samo proszę po prostu. Także żegnam się z wami na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, no i cześć.
You're gonna love it.